Cześć wam, z tej strony Lukasek, witam was w takim jakby vlogu. Dzisiaj trochę się wypowiem o sobie, no więc zacznijmy. Jestem Łukasz, mieszkam w Lublinie, robię liceum, jestem na drugim roku, zostało mi jeszcze rok o profilu fotograficznym. Jeszcze do tego robię szkołę muzyczną, z którego zdałem w tamtym roku z pierwszego stopnia na drugi, który robi się 3 lata, tak samo i drugi stopień robi się 3 lata. Może nawiążmy do tego, jaki ja jestem. Jestem uczuciowy, potrzebuję, mimo że nie mam tej dziewczyny, potrafię o siebie zadbać, wiecie, o co chodzi. Nie chcę tutaj tego. Jestem zbyt uczuciowy, to znaczy, że jak piszę z kimś i w ogóle, nie, moje uczucia wariują, nie potrafię przeżyć takiego dnia, żebym nie wyrażał swoich emocji. Jestem zbyt emocjonalny, w ten sposób mogę to powiedzieć. Jaki ja jestem? Co lubię robić zwyczajnie? Lubię siedzieć na kompie, grać w jakieś gry, szczególnie w Lola. A jeżeli nie ma w co grać, to lubię siedzieć na Facebooku i pisać z przyjaciółką, którą pozdrawiam. A może powiem, jak ma na imię. Ma na imię Natalia. Tak. Ma na imię Natalia. Natalia, pozdrawiam cię, Natalio. Natalio. <laughs> Anyway, nie będę się śmiał, bo ona taka, wiecie, jest troszkę taka poważna. Anyway, chcę, żebyś wiedziała, że jak piszę z tobą, Natalio, że moje uczucia cały czas grają. Nie umiem ich zatrzymać, nie umiem przeżyć tak dnia bez płaczu. Ja cały czas odbieram to uczuciowo. Na przykład jak idę na jakiś nowy film, to od razu płaczę do kina. O, jeżeli do kina idę na jakiś nowy film, to ja płaczę po prostu. Płaczę. Jeżeli coś mnie spotyka przykrego, też płaczę. No, nie da się tak. Ja po prostu mogę wam tyle powiedzieć, że zostałem skrzywdzony w dzieciństwie. Mogę wam tyle powiedzieć, że nie mam rodziców, niestety. Ojciec sobie wyjechał. A mamusia sobie mieszka oczywiście w Lublinie, ale się mną nie interesuje za bardzo. No ojciec może i tak interesuje się, trochę dzwoni. Przynajmniej to, a mamusia nic ze swojej strony. Cały czas mam jeszcze z nią problemy i tak dalej. Nie będę wam mówił o tych problemach, bo nie ma sensu. Ale to nic nie zmieni. Facto de facto nic nie zmieni.
No to wam powiedziałem, o czym umiem, co. A może czym się interesuję? O właśnie, czym się interesuję. Interesuję się fotografią. Fotografią, w tym filmem, jeszcze rysunkiem, ale choć nie studiuję rysunku, ale tak dalej. Nie uczę się rysować, także bardziej to chyba rysunkiem co do kreskówek. A kiedyś chciałem zrobić jakąś kreskówkę, ale mi się nie udało. Wyinstalowałem tego jebanego Flasha. I tak to wyszło. Czym się jeszcze interesuję? A, interesuję się muzyką, jak możecie zauważyć. Się wypowiedziałem wcześniej o tym muzyku. Muzyka, fotografia, film. No, rysunek może odrzućmy, tu mamy 3. Gry, czyli robienie gier w sumie i tak dalej. I robienie filmów. No to 5 takich zainteresowań bardziej. No to film to już powiedziałem, to może odrzucić tamto i tak dalej. Z mojej strony to chyba wszystko. Trochę wiecie o mnie. Jeżeli chcecie więcej takich typu takiego vloga, że coś mówię o sobie lub coś, jakiś mój dzień z życia, to napiszcie to w komentarzu, albo wiecie co? Wiecie co? Ja zrobię znowu głosowanie. Sobie zagłosujcie. Zagłosujecie sobie i będzie link pod tym filmikiem do sondy, jaką wiecie, strzał poll i będzie tak lub nie i tak dalej. Sonda. Mini sonda. No więc ja się z wami żegnam, z tej strony był Lukasek, papa, cześć.